Mamo, zapukaj, nie dosięgam do klamki. Dobrze. Ha. Kto tej godziny może dzwonić? To oni. Przepraszam, że nie jestem ubrana. Nie ma sprawy. No ale dopiero spałam. Jak można przyjechać o szóstej rano? <laughs> Miałyśmy na... Miałyśmy samolot jakoś tak wcześniej, bardzo. Mhm, o godzinę. Wow. Gdzie są dziewczyny? No śpią. Rosalie... Mm, Ania, Rosalie, ty nie próbuj nawet budzić, bo ona będzie zła. Mhm. Chodźcie, chcę ich zobaczyć. Nie widziałam ich od roku. A jak tam wasz dzidziuś? <gasps> No tak. Chodź. Leonek. Czekajcie. Schowajcie się. O, schowajcie się tam, ale będzie miał. Leonek. Tak? Chodź, coś zobacz. Patrz, widziałam coś za tymi drzwiami jest. Kogo to odgłos? Nie wiem właśnie. O dobra, otwieram. Oho! A, złodzieje! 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 Chować się! Mam mop, nie wiem czemu. Ej, jestem mokry. Dobra, przynajmniej nie widać, będę pod parasolką. <laughs> No, no chyba coś nie wypaliło, nie widział was nigdy. No tak, on ma tylko trzy lata. <laughs> No dobra, pokażę wam, gdzie będziecie mogły spać. Tutaj jest rozkładane łóżko. Przecież to złodzieje, czemu ona ich puszcza do domu? Yy, cześć Leonu, chciałeś umyć podłogę? Nie. Czemu znasz moje imię? Mm. La, la, la. To chyba było tu. Skradnę się. Kochanie, możesz zwiedzić dom. Mm, przepraszam. Okej. Patrz. No i wystarczy, żebyś pociągnęła te. Nawet jest opcja, żebyś nacisnęła. Wow, fajne. Miękka kanapa. Mhm, możesz łóżko przetestować. No na pewno moja ja Ania będzie lubiła po nim skakać. Hmm. Na ile osób? Chyba na trzy. Chodź, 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 chodź.
Zobacz łóżko, jakie masz fajne. Chodź, poskaczemy. O tym mówiłam. Wiem właśnie. Na trzy osoby. Patrz, tu masz takie fajne mm, kanapy, taki kącik masz. Mhm, fajne i tutaj będziesz mogła ty siedzieć, ja tu będę. No a pokaż, co wzięłaś. Wzięłam to, co najbardziej lubię robić. Tu jest mój plusiaczek. On będzie spał ze mną. Tutaj jest moja ściereczka do wycierania buzi. No a tam są moje ubranka. Fajnie. Czy tu możemy zrobić tak, że po prostu kładziemy wasze walizki tutaj. No fajne. Ja bym najpierw pozapalała gdzieś światła. Świeczka. O, jak ja dawno mojego brata nie widziałam. Tak na niego mówię, chociaż to nie mój prawdziwy brat. Cześć, Andrzej. Co? No cześć. Madzia? <laughs> Nie spodziewałeś się, że będę o szóstej. O szóstej? No. Wow. Mhm. O, ktoś dzwoni. Czekajcie, dziewczynki. Kto to? O, chodźcie. Dziewczyny. Usiądźcie na kanapę. Kto to? Dziadki. Dziadki? Chodź, Leon. Może na mnie na telefon też zadzwonią. Przepuśćcie mnie. Dziewczyny, Leon. Babcia dzwoni. I dziadek? No. Babcia bez dziadka to nic. Prawda? Przesuńcie się. Leon. Gdzie tu? Nie znam też babci. Babcię widziałeś tysiąc razy. Babcia dzwoni. Cześć, babcia. Cześć, dzieciaczki. Jak się masz? Dobrze. Pokaż dziadka. Już, już. Cześć, dziadek. Cześć, dzieci. Myślałam, że możemy się spotkać na stoku narciarskim. Blisko bardzo chyba mieszkacie, co? Tak, bardzo blisko mieszkamy. No a kiedy? Nie wiem, za dwa dni. Wspaniały pomysł. A co tam u Mańki?
Och, u Mańki wszystko dobrze. A przyjedziesz z nią? Co ty, z kotem? No przecież nie można ze zwierzętami w samochodzie. No przecież można. No to cześć. Pa. Pokażcie mnie. Pa. Pa. Ej, no co wy? Tyle osób razem? Hmm. Co robimy? Nie wiem. Pokażę wam, jak umiem jeździć na łyżwach. No to pokaż. To są moje łyżwy. Daj mi telefon, ja ci mm, zrobię zdjęcie, nagram. Za bardzo nie chcę, żebyście szli. Jestem, wchodzę. Uff. Dawno nie jeździłam. O! Iskra. O, jestem, zaczynam. Od rogu, od rogu najlepiej. Dobrze mi idzie, dobrze mi idzie. Up. Piruety. Wow. Przepraszam. Tak. Może mnie pan nagrać? Oczywiście. Zobaczymy, jak ci pójdzie. Jak będzie dobrze, mogę cię nawet zapisać. Uhu, to dobrze. Okej. Zaczynam. Pu, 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 pu. Dobra, nagrałem. Dziękuję. Do widzenia. No, wróciła. O, cześć. Przynajmniej mam dobry film. Y, to jeszcze montowałam, poszłam do studia, widziałam Laurę i Irenę. Masz. Tak. Irenę, jeszcze może Olę, żebyś widziała. No było też Ola. Y. Mm. Idę to odłożyć.
No to chyba do łóżek i... Uff, tak, dobry pomysł. Też jestem zmęczona. Jej, pokażę wam, jaką mam piżamę. Wow, bardzo ładna. Ja idę się ogarnąć do łazienki. Duża łazienka. Najpierw zęby. Kochanie, myjemy zęby. Pokaż, jak myjesz. Dobrze. Piu. Skończyłam. Umyj ręce. Puh. Twarz i ręce, tak. A ja się przebieram. Jeszcze to. I'm ready. Me too. Pozgaszamy światła. Ej, a mogę coś jeszcze pooglądać? Kochanie, wiesz, która godzina? No wiem niby, ale... Mm. Mm. Pierwsza noc na łóżku. Ania. No tak, jestem ciekawa, jak to będzie. A już za kilka dni Halloween. No nie za kilka, dwa tygodnie zostały. Jak się... O, zobacz, naciśnij ten guzik. Pyk! Wow, łóżko. Dobranoc. Pa. Pa. Chodźcie. My idziemy do naszych łóżek. Jeszcze jak coś nie śpimy. <laughs> Dobra. Dobranoc. Albo nie, jeszcze sobie obejrzymy ten film. Tak, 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 tak. Tak. I pokażcie mi. Wow, bardzo dobrze jeździ na łyżwach. Mhm. No, fajnie. Dobranoc, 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 dobranoc. Jeśli wam się filmik spodobał, zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zalajkujcie film i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!